Na przekór tym, co w nas nigdy nie wierzyli. Vienio Pele 2, czyste tchnienie z pierwszej ręki. Wersy i dźwięki na szeroką skalę. Dziś klucze i pale. Za tych, co wytrwale niosą światło, nadzieję i wiarę. Tam, gdzie życie szare, gdzie marzenia z braku środków już w zarodku.
umierają
To jest nasza jedyna droga, by wydostać się z impasu. Dlatego od x czasu robimy w całej Polsce I tak ma być, brat.
wiele hałasu.
Teraz prawdziwy rap, oknem na cały świat, elo.
Dzięki wsparciu nasz zapał nie topnieje.
Co?
Losu koleje, następny etap. Z podwórka trzepak Z takim to mozołem Vienio dalej buduj.
jest startu symbolem.
Elo dla ludu, wśród płyt i sprzętu wszystkich koleżków, ewenementu. Szczęścia fragmentów wspólnie szukamy wyrytych w tekstach, które nagrywamy.
Gutek!
To dla moich ludzi to, co słyszysz, man. Prosto z serca rytm i puls ja tobie dam. Dodam do tego jedną prawdę, którą znam. Żyj zawsze tak, abyś nigdy nie został sam. To dla moich ludzi to, co słyszysz, man. Prosto z serca.